Wyszłam na balkon i teraz Wam pokażę ten artystyczny nieład, który został mi po zimie, a właściwie nawet jesieni. I co? Odgracamy. Jak widzicie, niestety moja malina i jeżyna nie zostały przycięte i wątpię, żeby coś z nich było. No ale poradzimy sobie. Mam tutaj też takie do opróżnienia miejsca, ale jak widzicie, tam jedzie pociąg. Ale jak widzicie, tutaj nawet coś rośnie. Odgracanie, odroślinkowanie i mycie. Muszę tutaj umyć. Znalazłam moje rękawiczki. Będą ze mną już trzeci rok albo czwarty? Kurczę, który to mój sezon? Ale powiem Wam, że były na balkonie przez całą zimę. I się bałam, że mm, ta guma będzie zepsuta, ale jest spoko. Nic się tutaj nie rozwarstwiło, nie pękło. Zobaczcie, ile przestrzeni. Tutaj mam pełno doniczek, których oczywiście nie wyrzucam i będą na nowy sezon. Więc niedługo szykujcie się na doniczkowe spa. Pewnie poza balkonem, bo no, trochę ziemi na sobie mają, a ja nie chcę zapchać wanny. A trochę się tego boję. Doniczkowe spa. Jeśli chodzi o mycie, to mam szczotkę, wodę z płynem do mycia naczyń i tak to wszystko trzeba trochę poszorować.
Mam jeszcze tutaj moją szafkę, w której w sumie jest taki względny porządek, ale będę musiała trochę posegregować rzeczy, które po prostu już gdzieś tam nie są zdatne. Tu jest moja oja, którą też muszę umyć. Wszystkie patyczki również w tym roku się przydadzą. No i co? A to zniknie. Sprzątaliśmy tak po remoncie, sprzątałam tak co roku balkon, w tym roku również. To jest najlepsze na taki, nie wiem, budowlany pył pozimowy. Polecam. Zawsze kiedy szukam ziemi, to takiej, która mm, będzie miała w sobie nie taki humus, to znaczy torf, mm, a będzie beztorfowa. To jest jakaś totalnie nowa ziemia z e, glinką. Wcześniej była torfowa, czy tam beztorfowa i trochę zastanawiam się, czy to nie będzie fajny wybór nowy. Wróciłam i mam, e, mam całą masę różnych nasionek i w ogóle zobaczcie, jaka superowa mm, rzodkiewka, ładna. I marchewka, no takiej marchewki jeszcze nie widziałam, to jest jakby, nie wiem, czy możemy to traktować jako G M O? Mam nadzieję, że nie. Ale tak, dobór naturalny. Albo prawie naturalny. Pokażę Wam teraz, co kupiłam. Byłam, jak widzieliście, w ogrodniczym, właściwie nie jednym. Mam meliskę, mam takie ładne kwiatki, zawsze zapominam, jak się nazywają. Mam też szałwię. Tutaj mam coś, co będziemy testować, czyli kalarepę. Co roku trochę ziemi potrzebuję. Yy, I to jest ziemia, która jest beztorfowa i w ogóle ma takie różne ciekawe mm, oznaczenia. Ja pracuję w marketingu i powiem Wam, że zawsze takie obietnice, czy w ogóle jakby opowiedzenie, jaki super eko jest produkt, reaguje takim ee, no bo wiecie, ja wiem totalnie jakby z czym to się je, ale jeśli za tym stoją szczere, dobre intencje, no to jakby super propsuję i yy, good, fajnie. Te skrzynie, jeżeli pytacie, to tą dzisiaj pewnie obsadzimy, a ta yy, no czeka sobie jeszcze, bo ostatnio obcięłam kilka dni temu. Tutaj mm, źdźbła od malin.
Powoli przechodzimy na balkonie do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli rośliny. E, I teraz będę tutaj, powiedzmy, układała moją kompozycję i w tej skrzyni bardzo często mam jarmuż, e, ale chyba w tym roku to będzie skrzynka na zioła. Teraz delikatnie przyciskam, o, widzicie? I sama odchodzi. Mam tu chyba nigdy nie założone rajstopy, które mi się porwały przy pierwszej próbie założenia. I oto jak je wykorzystać. A to jest to, czego nie widzicie i jest poza kamerą. Więc na tym będę już kończyć. Ach, trochę się zmachałam i powiem Wam, że nie zrobiłam wszystkiego, ale mam tutaj kwiaty, które mogą tak naprawdę poczekać sobie jeszcze troszeczkę w doniczce, więc może jutro, pojutrze na pewno w kolejnym odcinku będziemy coś sadzić z nasionek, bo też to będę robiła zaraz, ale ten odcinek już zobaczycie później, gdzieś tam potem. Oczywiście, jeśli ten film Wam się podobał, to koniecznie zostawcie mi lajka, zawsze możecie skomentować film, powiedzieć, co Wy sadzicie w tym roku i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Na razie. Pa!